Jeżeli już kupiłeś moją siatkę chroniącą psy przed upadkiem ze stołu, to Ci bardzo dziękuję za zaufanie i obiecuję, że nie będziesz tego zakupu żałował. Ona Ci na sto procent ułatwi Twoją pracę. W skład zestawu wchodzą następujące elementy. Siatka, dwa profile rozporowe, jeden mam tu, jeden mam tutaj już zamontowany i profil, na którym zamontowane są haczyki, do których zaczepia się siatkę. Co jest ważne, to mocowanie z siatką montujemy po prawej, po naszej prawej stronie. Jeżeli pracujemy z tej strony stołu, montujemy ją tutaj. I musimy zobaczyć, w którym miejscu stołu nam to mocowanie będzie pasować. Tutaj nawet bym przy moim stole nie mogłabym tego zamontować tutaj bardziej do środka, no bo tutaj mam taki profil. Ewentualnie mogę go zamontować ją tutaj bliżej z tej strony, tak żeby ona była jeszcze dłuższa po tym boku strony. Siatkę montujemy z prawej strony, dokręcamy. A te profile rozporowe możemy tutaj w ten sposób, lub w ten sposób, lub w ten sposób, jak nam pasuje. Akurat przy tym stole pasuje mi to tutaj na rok boku. Siatkę rozsuwamy, rozpieramy ją po zewnętrznych stronach stołu i zaczepiamy o te haczyki. Jeżeli nie chcemy, żeby siatka nam się dalej rozciągała, jak się na przykład pies o nią oprze, musimy tutaj u góry ją zablokować. W ten sposób siatka nie rozwija nam się już dalej. Siatkę można zamontować również z tej strony stołu, od naszej strony, gdzie pracujemy. I w ten sposób, kiedy rozwiniemy siatkę, będziemy mieć chroniony cały bok. I pies nie ma szansy nam nigdzie tutaj spaść. Siatka ma również inne zastosowanie. Kto już troszeczkę dłużej pracuje w tym zawodzie, ten wie, że zdarzają się psy, które łażą po stole i łażą, a najlepiej idą na koniec krawędzi. Także my przy czesaniu, przy strzyżeniu czy suszeniu musimy się nachylać. I po kilkunastu minutach pracy oczywiście już czujemy to tutaj w plecach. Dlatego wtedy możemy przedzielić sobie stół na pół, rozciągnąć siatkę w połowie, nie naprężając ją po zewnętrznych stronach stołu.
I w ten sposób przedzielamy sobie stół na pół i pies nie ma możliwości odchodzić od nas aż tak daleko. Jeżeli jesteś już posiadaczem siatki, możesz mi bardzo chętnie napisać w komentarzu lub w wiadomości prywatnej, jak Ci się z nią pracuje i jak ją oceniasz.